Pierwsze zajęcia odbyły się dwutysięcznego roku w październiku, dokładnie to był dwudziesty czwarty październik. Na pierwszych zajęciach pojawiły się aż dwie osoby. Z czasem było ich coraz więcej. W pierwszym dzienniku miałam zapisanych trzydzieści sześć dziewcząt, także myślę, że to jest dużo. Ogólnie przez te dziesięć lat przewinęło się, myślę, że spokojnie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewcząt. Skład dzisiejszy to jest trzynaście osób. No i tak w sumie co chwilę dochodzą nowe osoby. Oczywiście jak najbardziej grupa jest otwarta. W każdej chwili można przyjść się zapisać. Oczywiście też z pewnymi umiejętnościami, bo, bo tutaj układu trzeba się szybciutko nauczyć. Więc no szpagat, jakieś takie elementy akrobatyczne są wymagane. Podczas powiatowego turnieju tańca przewidziany jest pokaz multimedialny, historia zespołu Wenus. Będzie to pokaz zdjęć, opowieść o historia zespołu. Będzie także pokaz multimedialny zasad cheerleadingu. To jest ważne, myślę, dla, dla tych osób i dla tych dziewcząt, które ćwiczą też w szkołach, w grupach cheerleaders. Będzie także pokaz zespołu Wenus taneczny no i mnóstwo innych atrakcji.